Robić śmieszne, śmieszne minki. Zrób tak jak tata. Zrób taką minkę. <laughs> Nerwica. A teraz zrób taką. A teraz zrób tak. A teraz językiem. A pokaż, pokaż gdzie masz oko. O, pięknie. A pokaż, gdzie masz nosek. Gdzie masz nohal? <laughs> Nosek. A pokaż, gdzie masz ucho. A jak ci się uszy trzęsą? Pokaż, jak jesz. Pokaż, jak ci się trzęsą uszy. <laughs> Aż tak mocno. <laughs> A pokaż zęby tutaj do kamerki. Zęby. To jest język. Zęby. Hi, hi, hi. A teraz robimy razem sobie wideo z uśmiechem. Uwaga. Uśmiech tam do kamerki. Hi, hi, hi. Tutaj, zobacz, gdzie światełko świeci, widzisz? Uśmiech. <laughs> A buzi dasz tacie?
Nie.
No daj, <laughs> będę płakał. Ale cacy, wiem, że cacy, chcesz mnie pocieszyć, ale ja chciałem buziaczka słodkiego. O, chcę mnie pocieszyć, no dobra. A buzi, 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 tata sam weźmie, nie?
Tam.
Sam! <laughs> Tata sam wziął. A, zr- a powiedz groźne, groźnie, tak? Powiedz tak groźnie. A zrób tak palce. A tak jak tata, zobacz, tutaj dwa palce, tak. Evil. Tutaj, tata ci pomoże. Te składamy, te dwa do środeczka, a te roz, rozszerzamy. No, jeszcze jesteś za mała, żeby pokazać nasz tajny znak. O, właśnie, coś takiego. Jeszcze te, o, super. Dobra, idziemy po ryż basmati, bo trzeba go ugotować do chińskiego żarcia. Do, powiedz, <clears throat> powiedz chińskie żarcia. Powiedz chińskie. A powiedz tata.
Tata.
A powiedz diabeł.
Papa.
A powiedz diabeł. A powiedz Jezus.
Tata.
A powiedz Krishna.
Tata.
A powiedz Buddha. O, za dużo, <laughs> za dużo w głowie tych wszystkich religii, tak? Powiedz, ja jestem antyklerykalna i niereligijna. Jestem agnostykiem i w ogóle szukam swojej drogi. Jeszcze jestem za mała, żeby mieć świadomość. O, zrzuciła zabawkę. Oj, oj, oj. I co teraz? Mamy ją zostawić tutaj na drodze, czy zabierzemy ją do wózeczka? Hm? Ineczko, jak myślisz? Uwaga, bo idzie z tyłu piesek mały. Tata już zauważył pana w żółtej koszulce, który prowadzi małego pieseczka. Tutaj jest, idzie piesek z twojej z prawej strony. Uwaga, nadchodzi. Ho, ho, ho. Tu. Widzisz, zobacz, przyszedł. Widzisz, jaki mały?
<laughs> Ho, ho, ho. Mały taki pieseczek. Powiedz pies. A powiedz, jak piesek ro- No tam. Jak piesek robi?
Ała.
A, au, au. A kotek, kotek jak robi? Dobra, idziemy. Tak wygląda wejście na ścieżkę rowerową, która jest czasami przez nas <clears throat> zaliczana. No już dawno nie była w sumie. Jest to stara linia kolejowa, którą wykorzystali, żeby właśnie spowodować tą ścieżkę. Tutaj kiedyś jeździł pociąg aż do Ashton, ale prawdopodobnie nieopłacalna była ta linia, więc ją zamknęli. A później przekształcili ją w ścieżkę rowerową, która ciągnie się na długości, u, nie wiem, ale kilkunastu sporych kilometrów. W zasadzie pewną część miasta oplata, ale nie jest to ring, czyli koło takie zamknięte jak Ring Road wokół Manchester, tylko mm, mówię, tak jakby jedna trzecia, może nawet troszeczkę więcej. E, no można dojechać do kilku fajnych, ciekawych miejsc w tym mieście. No dobra, to by było na tyle. Idziemy do Sainsbury'ego kupić ryż. Tak. Zrób papa, zrób papa do kamerki. Zrób papa. Nie, nie zrobisz? To dalej, chodź tu, jedź. Jedzie sama Inka? No bo jest z górki. Powolutku jedzie, ale jedzie. O, toczy się, zatrzymała się. Chodź tu, chodź tu. Ruszaj się, rusz się. O, przemieszcza się, przemieszcza. A tutaj pełno wkoło jeżyn rośnie. Czarnych, które czasami ze smakiem zjadamy. Chyba tata cię musi troszeczkę pociągnąć, bo nie chciałaś jechać. O, jedzie znowu sama. Hej, Inka, ty jesteś przerażona? Czy robisz kubkę? Uśmiechnij się. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Jest piątek, dwudziesty trzeci. O Boże, sierpień, tak? No, sierpnia. I tak to mniej więcej wygląda. O, tutaj widzę, są jeżynki, dlatego chcę pokazać. Czarne. I tego jest pełno na całym prawie, na całej długości. Ciao.